Cześć, witajcie w 17. odcinku Tekkena 7. W odcinku 17, 17, magiczna liczba Boża ogółem. No i co, akurat się będziemy grali Kazumi, czyli można powiedzieć matką Kazuyi, żonką Heihachiego. Jaki by tu kostium sobie dla niej wziąć? Taki kostium? Nie wiem. Wygląda trochę jak strój żałobny. Pytanie tylko, dlaczego ona ma w tej grze strój żałobny, nie wiem. <laughs> A, to nie dlatego, że Heniek zmarł, znaczy na końcu fabuły umiera, więc no, może i to sens. Mianowicie w fabule jest pokazane, że Kazumi była, że tak powiem, tą, która sprzedała Kazuyi gen diabła i tak, że tak powiem, to się kręci w kółko dalej. Ponieważ przed siódemką wszyscy myśleli, że tak powiem, że Kazuya sprzedał duszę diabłu, czy coś takiego, w zamian za to, żeby pokonać ojca przy pierwszym turnieju. Taki był jakby stary kanon Tekkena jeszcze przed siódemką. Ale jest już, tak powiem, już, no, niekanoniczne, można by powiedzieć. No wiecie co, Kazumi ma jakby trochę podobny styl do innych Mishimów, tyle że z tym, że chociażby ona nie ma elektryków, że tak powiem, w takim sensie jak mają inni Mishimowie, po prostu jakby z takiego stanu, który jakby przytrzymasz przód i obie ten jakby Kazumi nagle zaczyna lewitować i potem z tego może mieć elektryka albo inne ciekawe ruchy. Tego też może przywołać sobie tygrysa, tak, tygrysa, dlatego Heniek masz, tak powiem, tygrysa na swoim jakby stroju czy coś. Bo tak powiem, też ma nożyce henkowe, tyle że takie jakby trochę bardziej czaderskie. No wiecie, ten ruch tak zwany robi hyc o podłogę, ale musi trafić. Tym problem, że Kuni w ogóle nie chce mi się trafić. Nie mogę zaakceptować tego losu. Przy czym Kazumi akurat pojawia się w filmie jako jakby postać, nie wiem, bardziej ducha, ponieważ de facto gdyby Kazumi żyła, wyglądałaby, można powiedzieć, jak taka, no jak ta stara babcia, miała gdzieś, tak powiem, około 70, gdyby jeszcze żyła. Przy czym Akurat w fabule to właśnie, że pewnej randomowej nocy nagle Kazumi zaczęła nic tego nizowego świrować i powiedziała, że specjalnie, że tak powiem, weszła w ożenek z Henkiem tylko po to, żeby wyniszczyć takich ludzi jak on, że jej rodzina z domu Hachijo istnieje tylko po to, żeby takie, że tak powiem, szuje niszczyć. Przy czym akurat nagle zaczęła świrować w czasie jakby się swoją diabelską formę, którą zresztą pewnie widzieliście w niektórych odcinkach. No i akurat Heniek no niestety musiał się bronić, no i niestety broni się aż tak dobrze, że tak powiem, że aż poddusił biedną Kazumi. Taka prawda. Nie wstawać? Zamyślał Edzio, że coś tutaj umie. Tymczasem biedny Edek no niestety dostał w czachę, że tak powiem. No właśnie, też przywołuje swojego tygrysa. Tak? Za życie, że tak powiem, Kazumi i Heniek, czyli kiedy jeszcze byli młodzi, gdzieś około 20, Kazumi i Heniek mieli właśnie za zwierzę domowe tygrysa. No ale co można powiedzieć? <laughs> Dla mnie to normalniejsze niż chociażby rzucać siebie razem do wulkanu, czy z jakiegoś innego zbocza góry. Też to normalniejsze. Przy czym akurat podobnie właśnie jak Kazumi, Jun będzie mogła przebywać w Tekkenie ósemce kruki. Mianowicie kruki jakby były jakby częścią jej stroju w Tekkenie Tag dwójce i tylko w Tag dwójce, ponieważ ósemce wygląda już trochę inaczej. Zresztą gdyby już powiem zrecyklingowali, jak to ja mówię, strój z Taga dwójki, to pewnie fani mieliby to Haradzie i Namco za złe, że po prostu robią to samo, a tak to dali jej nowy strój, który wygląda dość ładnie i dość słodko, jak na laskę, która jest po 40, no w sumie około 45 lat, 44 lat, czy coś takiego. De facto Nina i Janka też mają, że tak powiem, podobną ilość tak na karku, tyle że akurat Nina z Anką były w tak zwane, były jakby zamrożone w lodzie, podobnie jak Walt Disney, dlatego też wyglądają tak młodo.
Żeby też czasami jak przywołuję tego swojego tygrysa, to może też jakby tak daszować trochę do przodu. Na przykład daszujemy do przodu i myk. Akurat nie wiem za bardzo tego kombosować. Akurat Kazumi wydaje mi się, że jest najsłabsza, że tak powiem, z Mishimów w całym Tekkenie siódemce. Ale akurat może chociażby daszować do tyłu, co jakby daje jakby takiego trochę kontrolowanie przestrzeni. Czy jest to fajne? No, w pewnym sensie jest to fajne. W pewnym sensie też nie. No i co by tu dużo powiedzieć. Dzisiejszy dzień był dla mnie taki dość przyjemny. Tyle, że na WF-ie, że tak powiem, mieliśmy taką trochę spinę nikim, jakimś młodszym rocznikiem. Tam jedni do drugich fikali. <clears throat> Sorry. Rybka. Trochę na tym, że no jednak się nie pobili, ale coś tam jedynie były jakieś tam groźby, nie groźby, jakieś łobuzy z młodszych klas czy coś. Nie wiem. Ja w tym nie brałem udziału, bo akurat no po co mi się kłócić z młodszymi, po co mi się na pięć koni, tak, że tak powiem, jak to mawiał klasyk, młodzież musi po swojemu. Chociaż już po tym daszowaniu, a propos wracając do gameplayu Kazumi, po daszowaniu właśnie może mieć elektryka wciskając Y. Z plaskacza. I <laughs> Heniek, który robi mi dwie elektryki. Ach, ładowałem nie blokon. Dobra. Mogę też powiedzieć, że powiem z dystansu jakby mojego tygrysa. Ach! Heniek zapierdzielił mi z bączka. Aj. A i ma też zapomniałem, że trzyma Hell Sweep.
Ale też w tym jakby stanie tego dashu. O proszę, <laughs> Mirror Mode. Znaczy de facto nie Mirror, bo ja mam trochę jakby inny strój. No jakby strój taki trochę, że jakbym tradycyjne japońskie kimono, czy coś takiego, natomiast taki strój żałobny. Po co on tam jest, nie wiem, widocznie uznali, że możliwe, że tak ubrałaby się Kazumi, gdyby jeszcze żyła i gdyby się dowiedziała, że Heniek nie żyje. Nie wiem, naprawdę nie wiem na cholerę na ten strój żałobny. Po prostu może, nie wiem, twórcy uznali, że to będzie przyjemne albo... No kurczę, naprawdę nie wiem, po prostu niektóre sobie są po prostu tylko po to, żeby były. O kurde, ona też mi teraz tygrysa potraktowała. Dobra, oko za oko, kurde. Impostorze jeden. Myk. Tylko że taka trochę smutna wiadomość, ponieważ ty jako Kazumi nie możesz uaktywniać swojego diabelskiego genu. Natomiast, no, Kazumi jako boss już może. Może, nie może, przypowiadasz tego nie wiem. Raczej nie może. Raczej Devil Kazumi jest po prostu niegrywalna. Devil Kazumi jakby tygrysek staje się biały. Dobra. Myk. Znaczy jakby ten ruch dół Y, dół trójkąt, który wybija, po prostu jakby wbija w ziemię, czy coś takiego. No i w sumie to tyle było po Kazumi. Akurat jutro 1 kwietnia i ja już wiem, kto jutro wystąpi. No, to by było na tyle. Dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.